No a co? <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, Julia Przeździęk, T V Reklama wraz ze mną świeżo co po konferencji Scarface, witaj.
Dzień dobry, cześć.
Bombowy człowieku, co tam dzisiaj, przepraszam bardzo, miało się wydarzyć, ale się nie wydarzyło.
Nie wiem, co takiego miałem się wydarzyć.
Przyjechałeś Ferrarim?
A, przyjechałem Ferrari, nie? Tak, no.
I co tam, i co tam planowałeś zrobić na tym parkingu?
Nic.
<laughs> Nic. A ja widzę, że tobie dzisiaj humor dopisuje.
Jak zawsze. Ja jestem ogólnie szczęśliwym człowiekiem.
A dlaczego jesteś taki spokojny, jeżeli skoro stoisz koło swojego rywala, z którym już za...
Teraz dopiero w sumie przed chwilą poszedł sobie i teraz go nie widziałem, no.
Dobra, słuchaj, powiedz, jak wrażenia po ca... <laughs> jak wrażenia po całej części konferencji? E, czy zdziwiło cię zachowanie Tarzana, gdy wparował na scenę z twarzą Ferrariego?
No, rozbawił mnie, to trochę zacząłem go lubić przez to, nie?
Aha. Czyli rozumiem, że wasze relacje zamiast się pogorszyć, to się polepszyły.
Tak, no. Ferrari poprawiło nasze relacje.
<laughs> Jak to ładnie brzmi. Słuchaj, czy może on nie powinien wyjść do oktagonu właśnie z twarzą Amadeusza? Wtedy nie czułbyś się, wiesz, swobodniej podczas walki?
Tak, to no, nie wiem, w sumie jemu by to nie pomogło.
No ale to by mogło. Tarzan, mamy pytanie.
Ale on chyba nie jest od tego, żeby mi pomagać.
Czy jesteś w stanie wyjść do walki z twarzą Ferrariego? Tak jak zrobiłeś to dzisiaj.
Kurwa, za małe oczy wyciąłem, muszę większe oczy.
Ale czy jesteś w stanie? Jesteś w stanie?
Bo ciebie mi się już trochę nie chce bić, kurwa.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, dobra, a, a jakbyś zawalczył z Tarzanem, a później byś, byś dostał Ferrariego?
Ale gdzie bym go dostał?
No walkę.
Nie, no walkę, no za słaby, żeby się ze mną bić w oktagonie. Ale za dotknięcie mojego auta dostanie ze mną walkę.
Bo jak wiemy, to ty już masz spore doświadczenie, jeżeli chodzi o sporty walki.
Czy ja wiem, czy sporo jest doświadczenia o sporty walki? Nie no, o walkę może tak, ale o sporty walki to raczej
No ale czujesz się przygotowany, czujesz się, jesteś w jakimś tam stopniu zawodowcem.
nie. Nie no, nigdy w życiu nie jest, nie, no zawodowcem nie jestem, nie, no pierwszy raz się będę bił.
Szwagier. Mów do mnie szwagier.
Zaraz przestanę cię lubić.
Dobra, ale patrz, czemu Tarzan przygotował na dzisiaj tyle atrakcji, a ty, a ty co?
Ja jestem sobą, nie?
Rozumiem, że ty bez, bez po prostu, bez żadnych dodatków jesteś już atrakcyjny i to tobie starczy.
To ty powiedziałaś, ale dziękuję.
No, ty przyjechałeś Ferrari, to już wszystko dosłownie jest pozamiatane.
No, no chyba tak, nie? Ale potem coś zrobię na to Ferrari.
Dobra, a czy ty już miałeś dzisiaj styczność z Amadeuszem?
Z kim?
Z Ferrarim.
A z Fiatem Punto? Nie. Z Ferrari to mam do czynienia na tak naprawdę, a z Fiatem Clownem nie. Czemu miałbym z nim do czynienia?
Na ostatniej konferencji, jak rozmawialiśmy, to nie zaprzeczałeś, że jesteś chłopakiem z Lusy. Czy wtedy byliście jeszcze razem, czy już nie?
Nie, no po prostu nie, nie chciałem wyciągać naszych prywat i tyle też nie mam zamiaru rozmawiać na jej temat, nie?
Ale rozumiem, że rozstaliście się w zgodzie, czy nie bardzo?
Mm. Zależy, z której strony ucho przyłożyć.
Z lewej.
A z lewej to jest zawsze głośno. <laughs>
Ale ty lubisz, jak jest głośno na twój temat?
Nie.
Nie.
Nie, nie zależało mi akurat na tym i... Kon- kontrakt to dostałem, jak było mnie cicho, więc nie potrzebowałem rozgłosu, żeby dostać to kontrakt.
Ale widzisz, kontrakt dostałeś, ponieważ jesteś ciekawą osobo- osobowością i tego nie zaprzeczysz.
Dziękuję i nie zaprzeczę. <laughs>
Jak myślisz, co czwartego czerwca będzie twoją mocną stroną?
Mocną stroną? Moje dwie prawe ręce będą moją mocną stroną i głowa.
Dwie prawe ręce.
Dwie prawe ręce.
<laughs> Rozumiem, że lewej nie posiadasz.
Nie. Ja mam dwie prawe ręce. Jak Billy the Kid.
A, a czy w jakiś sposób, wiesz, e, boisz się tego, że Tarzan już e, wychodził do walki na ostatnim High League'u, a ty jednak zrobisz to po raz pierwszy?
Nie.
W ogóle nie. Co ci pomaga odstresować w takim razie?
Moja głowa. Jestem dość mocny psychicznie.
Ale ty masz chyba styczność z raperami. Dobrze kojarzę?
Tak. Jakąś tam mam.
Jakąś tam masz. Czyli rozumiem, że kreujesz swoją postać w bardziej w kierunku e, muzyki raperskim, czy nie bardzo?
Nie, nie, broń Boże, no kreuję swoją postać e, na bicie durni.
Na bandytę! <laughs>
Nie, na bicie durni, broń Boże, nigdy nie byłem bandytą, nigdy nie byłem karany za żadne przestępstwa, jedynie za jazdę samochodem, za prędkość e, i za łamanie zakazu prowadzenia, a nigdy w życiu nie byłem karany za żadne grupy zorganizowane ani inne takie rzeczy, więc nie, nigdy nie byłem bandytą.
Jestem, nigdy nie byłem bandytą, jestem grzecznym chłopakiem.
Tak, skończyłem prawo na Uniwersytecie Gda- tak, na Uniwersytecie Gdańskim.
Skończyłeś prawo. To dlaczego nie, nie pracujesz teraz w zawodzie? Co tam poszło nie tak?
No bo właśnie zostałem karany za jazdę po cofnięciu uprawnień i dostałem grzywnę, zawiasy i moja aplikacja została zblokowana. Nie dostałem zaświadczenia o niekaralności. Tylko broń Boże, żaden ze mnie bandyta.
Bardzo ładnie. Żaden ze mnie bandyta.
Pod wiary na pół ryja, <laughs> tylko nie.
No nie, no nie masz, nie, nie, nie no masz tu łezkę.
No kropka to tam łezka.
A czemu łezka? Łezka się kręci pod okiem.
Nie, z innego powodu.
Dlaczego?
Nie, nieistotne. Znaczy, nie, nie do telewizji.
Dobra, przyszedłeś tutaj, przyszedłeś tutaj bić, jak mówisz, typów. Kto będzie następny w takim razie?
E, włodarze wiedzą, a wy się dowiecie niedługo.
Ty, mordo, też wiesz.
Ty, mordo, też wiesz, boisz się tego, boisz się tego.
Ale morda też wie, czy jeszcze nie wie?
Wiem, próbuję tego uniknąć, ale nie unikniesz mnie.
Powiedz, jak przebiegły twoje przygotowania do walki?
No trochę zakłócone były w międzyczasie, aczkolwiek no nieźle.
Ale czym? Czy to było związane ze sprawami prywatnymi, właśnie z tą gdzieś niedokończoną sprawą z ZUS-ie, czy coś innego?
No tak miałem mały wypadek i doznałem kontuzji nóg lekkiej.
Wypadek przy pracy?
Tak, powiedzmy.
What happened?
<laughs> Shit happens. <laughs>
<laughs> No pochwal się.
Nie, no, to, to nie jest jakaś żadna tajemnica, już było wszędzie w internecie o tym, więc no tylko to, nie? Zakłóciło mi okres przygotowawczy, sparingi Ale ogólnie jest bardzo, bardzo dobrze.
Czyli rozumiem, że głowa jest gotowa na to, by wyjść e, do walki w pełni.
No tak, no, głowa zawsze jest gotowa. Ciało nie zawsze, ale teraz jest. Ale głowa do walki jest zawsze gotowa.
Słuchaj, karty walk myślę, że znasz. Która z walk ciekawi ciebie oprócz oczywiście twojej jeszcze?
Kubiszyn. Kubiszyn mnie ciekawe. To będzie dobra walka.
A jaki masz, masz stosunek do Denisa?
Do Denisa?
Mhm. Który się bije z Don Diego.
Nie znam się z nim. Nie znam się z nim.
Bo wiesz, on jest taki zadymiarz, ty, ty, jest, czy też jesteś zadymiarz? Ja myślę, że jakbyście usiedli w jednym panelu, to mogłoby fajnego się coś zia- zadziać, czy jednak nie?
No on jest zadymiarz, ja jestem zadymiarz, ale tacy bardziej prawdziwi, więc no raczej między nami kłótnie na, na panelu by średnio wypadły.
On chyba brał udział w bójkach ulicznych, z tego co kojarzę, Alberto również. A czy ty miałeś styczność z bójkami ulicznymi?
<laughs> Nie, broń Boże.
Jakoś tobie nie wierzę.
Czy ty przypadkiem zarzucasz mi już na drugim spotkaniu kłamstwo? <laughs>
<laughs> Dobra, to w takim razie jaka była najbardziej niebezpieczna albo stresująca sytuacja w twoim życiu? Nie mam tak.
Nie wiem. Która była najbardziej?
No.
Było ich parę. W wieku dwudziestu paru lat miałem siwe włosy. <laughs> Coś tam, coś tam się stresowałem, ale... Jaka najbardziej?
W takim razie może na...
Jak mój piesek zachorował. To byłem najbardziej zestresowany.
Nastrasz Tarzana po prostu, wiesz, swoją brutalnością. Co jesteś w stanie, wiesz, pokazać, czego on się nie spodziewa.
No już będziemy mieli walkę z łokciami, więc będzie fajnie.
Oprócz... I to tyle, starczy.
O, przepraszam. No myślę, że łokcie będą dobrym dodatkiem tutaj.
Myślisz, że pokażesz mu, jak, jak tam Ferrari twój się sprawuje?
Myślę, że tak.
Tak? Oby tak było w takim razie.
<laughs> Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję tobie bardzo za bombowy wywiad i co? Oby jak najszybciej doszło do, do waszego starcia i oby jak najdłużej czy jak najkrócej trwało.
Jak najkrócej na moją korzyść.
A nie wolałbyś właśnie, wiesz, e, pokazać się na, na, pełny, na pełnych trzech rundach?
Nie płacą mi za czas, płacą mi za wynik.
Okej, no w porządku. W takim razie oby było szybko i sprawnie.